Yo, siemanko, to Wiktoria i będziemy nagrywać. Um, przepraszam was, że wczoraj nie było odcinku, bo byłam zajęta, ale y, po odcinkach zrobiliśmy sobie farmę. Tam jest kuzyn, farmę trzciny.
Siemanko.
Zaraz po, po, tu mamy krowę, tam zro- mieliśmy zrobić, obciąć tą górę, ale stwierdziliśmy, że nie, to tam będzie po prostu to przejście.
Cześć na plażę.
No i w ogóle, a tu będą krówki. Ja mam tu domek, tam jest kuzyn i to jest ten mm, portal. Tylko muszę najpierw ten. Jak to? Aha. Tylko najpierw muszę go jakoś zabudować, bo inni wchodzą.
A co wchodzą?
I no, tu jest kuzyna domek.
No, w trakcie budowy.
A to jest mój. Pójdziemy się przespać i no.
Nie możesz teraz zasnąć, w pobliżu są potwory.
Ale nie mam w pobliżu potworów.
Aha, to muszę iść do góry. Albo gdzieś. I no, taki mam tu.
I, i wyłowiliśmy kozackie łuki.
Zaraz wam pokażę łuk.
No, i teraz was przepraszamy za głosy w tle.
Yy, taki jest łuczek. Płomień jeden, niezniszczalność trzy, uderzenie jeden, klątwa znikania jeden, moc trzy, nieskończoność. No. Um, idziemy sobie tu do magazynu. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale tak jest mój magazyn. Tylko sobie muszę dorobić tutaj yy, ten kowadło. Tu mam przejście do kuzyna.
A to miała być tajemnica. No i wykrakała.
No i nic.
Mam trzydziesty level i za chwilę zrobię enchanting też.
Yy, tu będziemy sobie dawać te. No to. No i nie wiem, jak to się nazywa. I zaraz wam coś pokażę. Mam dwudziesty level, bo, bo musiałam połączyć yy, ten, bo miałam chyba trzydziesty. I no. I taki tak, tu musimy... O nie. Wyrównać teren.
Mogę zrobić kilka świnek, yy, krówek.
Nie.
Ale ja potrzebuję...
Uważaj, odsuń się.
Ale potrzebuję ten na książki.
Nie możesz. Nie, nie, nie. I ten...
Ja cię
Dobra, ale masz raz może. Wtedy się idzie do...
Mogę?
No, ale niektóre. Mało. Wtedy się idzie po prostu do...
To chwila.
Mm, no, do łowienia. <clears throat> Tu jest moja skrzynka. Takie mam enchanty, mam nawet te takie. I no. Hmm, tylko sobie to połączę. Yy, a kuzyn ma takie enchanty nie z Game Mode oczywiście, tylko on wyłowił. Taką książkę ma. I no. Mm, to dzisiaj będziemy robić nie wiem co, ale no. Na pewno będziemy rozmrażać krówki.
No bo ja je teraz zabijam niestety, bo musimy mieć na enchanting.
I pójdziemy yy, farm, farmę ogarnąć. Bo nam się kończy jedzonko i no. Te melon, melony w ogóle pewnie nic nie dają. Nie dają.
No, niestety.
Tak dużo pobijałeś. Czemu tak dużo pijałeś?
Aha, i mamy tylko jedną biblioteczkę. Dobra, ja dalej idę łowić.
Chodźcie.
Albo nie, idę szukać y, książki, bo chcę mieć ten enchanting.
Odsuń się. I no. Pokażę wam, co mam w magazynie. I pójdziemy dzisiaj, jak się nie... To sobie przeprowadzimy do magazynu.
Dirt!
I no. Tak mam na suficie, nic się nie zmieniło. Wtedy się wchodzi. No. Tu mam dircioka.
Ja mam prawie trzydziesty pierwszy level, więc będę mógł zenchantować jakąś książkę. <clears throat>
No.
No, po prostu, no.
To mam cobblestone kamienie i w ogóle. Mm, się. Tu mam książki takie. To, to wyłowiłam, to mam z, z skrzynek z piramidy wszystkiego.
Piramidy.
Mm, tu mam y, rośliny. Tu mam, no, mam trzy koksy, miałam chyba z jeszcze trzy albo dwa.
Jakie koksy?
Yy, złote jabłka.
Refile.
Miałam więcej ich, ale ok. I tu mam yy, z mopków i w ogóle.
Ja mam tylko jed jednego mam refila.
Tu mam siodła i T T T. Tu mam drewna. Sobie. Tu mam to. No i tyle. Ej, nie wiem skąd mam.
A pokazywałaś książki? Skąd ty masz tyle książek?
Nie wiem, ale to nie jest z Game Moda, bo ja nic nie brałam z Game Moda.
To może zrób tam. Zrób coś dla mnie też trochę tego. A to zbieram trochę drewna. W bibliotece.
Chyba wtedy było, jak my razem zbieraliśmy.
Wpadłem prawie do... Wpadłem do cave'a.
I sobie teraz zrobimy, wiecie co?
Tajne przejście pewnie.
Nie. Do enchantingu przejścia.
A.
No. I to będzie pomieszczenie z drewna też, ale y, też mniej więcej będzie y, kamień, ale to będzie z dżungli. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dobra. Pójdziemy sobie przepalić, albo mam. Nie, pójdziemy sobie trochę przepalić tego yy, na kamień.
Wiecie, ile my robiliśmy tego na live, ile my kopaliśmy? Musieliśmy tyle robić tych kilofów, że uhu.
Yy, I no.
I to jeszcze nawet nie deksowych.
Yy, aha, ma.
A powiem ci, że będziemy mieli dużo trzciny na kartki. Bo ja tu spotkałem takie coś z tym.
Yy, zrobiłam też kopalnię. Tu mamy kopalnię. Pokażę wam nawet w sumie.
Jezu, wiecie, ile ja znalazłem diamentów? Z jednego tunelu?
Aha.
Sześć. Bardzo dużo, nie?
Tu musimy sobie zrobić po prostu wodę, bo coś się nudzi. My w ogóle mamy wszystko zbugowane. Znaczy światowe.
No, wodę mamy zbugowaną.
Tu, tu mamy tunel. No i tu zaznacz
I tu jest gdzieś tam lawa.
redstone. Tu mamy crafting. Dalej musimy pociągnąć. No. Ja wolę to.
Tylko ja teraz chyba nie trafię, bo jestem gdzieś... A nie, dobra, trafiam już, dobra.
I no. Mamy tu wszystko zbugowane. I no.
No.
Pójdziemy sobie pozbierać te drewno, jak będzie oczywiście zasadzone. I no.
I dzisiaj też sobie zenchantujemy na tym. Jakąś chyba książkę.
Co? Ja nie wiedziałam, że tak może... Ale nie można zabrać. Ej, czemu nie można zabrać?
Rozwal drabinkę tam. Rozwal tam drabinkę, gdzie jest ta, ta woda. No.
Fail.
Mm.
Nie da się. O, da się. Mm, I to był fail. Chciałam tylko zobaczyć, czy się da, ale fail był na miejscu. Ale ok. Już zostawimy to bez komentarza.
Oj, jak nie byliście na live'ie, to były grube rzeczy. Bo my chyba przez półtorej godziny kopaliśmy sam bruk. Nawet nie poszliśmy do...
No. Mam siekierkę żelazną. <clears throat>
A ja, my mamy wszystko ogółem kamienne, bo no, trochę bieda.
Bieda z nędzą.
<clears throat> I no.
Teraz muszę trafić do domku naszych.
E,
Bo mam trochę lipkę. O, dobra, tu.
mm, mam ustalony grafik co do odnośnie odcinków.
Może,
Nie,
może dasz to na społeczność, żeby potem nie było.
nie dam.
Czemu?
Bo nie. E, w niedzielę nic nie będzie. Bo po prostu nie. Boże, bo, bo w nie...
Żeby była wolna niedziela po prostu.
No. E, I no.
No.
Mm, te arbuziki sobie zostawiamy. Możemy wieżę zrobić? Wieżę z tego, z tego.
Masz jakieś drabinki albo coś?
Nie.
Czy?
Po co? No.
Nie.
Yy, jeszcze raz was przepraszam za głos w tle. I no. Mm, jutro chyba...
Um,
O nie. Jutro...
nie. E...
Jutro będzie chyba...
A kilof miałem wziąć.
Nie wiem, albo B S P i Minecraft, coś takiego.
E, nie, B S P i Brawl Stars.
No. I tak będzie niestety. Bo no.
Na której masz kredce tam? Ten.
Nie wiem, muszę zobaczyć. Muszę to teraz zasadzić. Teraz będzie godzina rozmowy.
Sprawdzisz? Na którym poziomie masz ten?
Muszę odnieść rzeczy.
Na poziomie masz?
Czekaj.
W siedemdziesiątym pierwszym.
Nie, to nie może być, bo to tylko roślin. I tak mam po prostu poukładane, bo tak lepiej jest. Um, I zobaczymy, czy tego drewna starczy.
Ej, chodź tutaj.
Co?
Tutaj. Ym, masz jakieś drzwi.
Po co ci?
Żeby to oddzielić na drzwi.
To se zrób.
Nie mam. Drewna nawet nie mam.
A ja też nie mam drewna.
Ale bieda. Bieda z nędzą.
Nie grzeb mi po skrzynkach, bo nie mam.
Nie grzebię, chciałem coś zenchantować, ale nie ma.
I no.
Chwileczkę.
Na odcinku będziemy robić enchanting. Wreszcie się doczekaliśmy. Bo ja też umiałam się doczekać. I no.
A, jednak mam drewno. Dobra.
Sobie tak będziemy po prostu kopać. Bo by czemu by nie. No. I nie mam kilofa. Yy, czemu ja nie kopię yy, ten? Yy, diamentowym. Diamentowym nie kopię, bo nie chciałam by...
Bo lepiej jak diaksami.
Yy, bo diaksy później marnują się i no. Pójdziemy sobie po trzy żelaza. I no. Mm. O, idealnie. Aha, bo ja miałam. Dobra. I trzy. O. Pójdę, pójdziemy sobie zobaczyć, czy ja to mam. Pójdziemy spać.
Aha, no to teraz muszę, muszę
I na następny mm, odcinek, jak będzie Minecraft, jak ja nie zapomnę, pozbieram...
w czwartek. Albo w środę, nie wiem.
Nie, czwartek to chyba.
W czwartek, czwartek.
Jak nie zapomnę, zrobię zbrojkę, pokopię żelaza z...
I diaksy.
E, diaks.
Eee.
Ym, y, exp, y, ten pozbieram sobie i wiecie co zenchantujemy? Coś fajnego zenchantujemy. Enchantujemy y, zbrojkę i to co mamy. Y, ten diaksowy kilof zenchantujemy, bo no. Bo po prostu to jest ważne. Myślałam, że ja mam. I M jeszcze. I no. Jest git. Jak y, zabraknie skrzynek, to dam na, nad nią po prostu. Damy tu sobie... Aha, bo ja mam dwa. Aha, dobra. Zostawmy to. Tu. I dalej kopiemy.
A co, ty kopiesz? A, bo ty kopiesz na ten enchanting.
I no.
Tylko teraz pytanie, czy masz obsa?
Mamy obsa.
Eee.
Mam obsa, nie mów mi.
Teraz... A, dobra, tu mam diaksowy kilof.
Skąd masz jak kilo? A, bo co zrobiłeś?
A nie pamiętasz, jak ja robiłem?
No Jezu, no też mogę zapomnieć. Cztery, cztery. Chyba sobie zrobiłem na cztery kratki. Zobaczymy sobie, czy tak będzie git. No git będzie. Tu też można sobie coś zrobić. Na przykład tajną bazę albo coś. No.
Chodzi mi o tajną bazę.
Oj, będzie coś grubego.
Yy, be...
Już możemy zaspoilerować chyba.
O co ci chodzi?
Mm?
Yy, no, yy, ja pójdę zobaczyć, czy mam obsa, bo ja tu kładłam. Nie mam obsa, to nie jest czanty. Ja zrobię cięcie i do was wrócę z trzema obsami. Już jestem, mam trzy obsa. Wykopałem cztery na wszelki wypadek, ale to chyba było trzy obsa. Jak sprawdzałam, zobaczymy jeszcze raz. Trzy, ile w ogóle mamy mieć obsa? Trzy, dwa diaksy, jedna książka. O, nie, cztery. Dobrze.
Książkę ci mogę jedną dać.
Mam książkę.
Użyczyć.
Yy, cztery ten. Cztery obsy to się pomyliłam. Dobra. Do mnie stać jednak.
Ej, a spytaj się, czy wiedzą, co to jest.
Nie.
Dobra.
Nie spytam się. I no. Mm. I tu się kończy. Okej. Okay. Mm. To zrobimy tak, yy, moi drodzy, że yy, po prostu ja, jak nie zdążymy wyrobić z dwudziestoma minutami,
To po prostu zrobimy to na dobra.
to zrobimy to po odcinku.
Albo na live.
Nie, po odcinku, bo ja nie prowadzę live'ów.
Ale ja prowadzę.
Ej, nie. I no. Mm, co wam tu powiedzieć? Że możecie mi wpisać w komentarzach, co mogę nagrywać. I no. To no. Nie wiem, co powiedzieć. No. Zrobimy sobie tam żelazne drzwi. Bo by czemu by nie? Bo by było lepiej. I przepraszam was, że drę się. I no. I no. Co może teraz nie. Nie zrobimy sobie. Yy, nie można zrobić sobie po prostu yy, tego. Yy, przycisku. Jakby był, można byłoby przycisk, to by było epicko.
Ale z czego? Żelazne?
Nie. Nie żelazny. I widzicie tu?
Mam takie drewno. O, ja bym mogła sobie tu dać, na to bym mogła dać takie firale. By było epic. Tylko że czy tak by było epic, tylko tam muszę zniszczyć, to muszę zniszczyć. A następny odcinek, następne to, nie wiem, czy mówiłam, co będzie następne, ale w następnym odcinku będzie, że idziemy do Netheru. I możecie pisać, czy to jest ładne takie firale. Jak nie, to skasuję. I no. Ja tu przyszłam, bo dwa takie drewienka. Bo potrzebuję. I no git. To zrobimy to, ja to zrobię po odcinku. To pomieszczenie, a na następnym odcinku przed wyprawą do Netheru, jak nie zapomnę, to zrobimy enchanting. Ja sobie rzeczy przyszykuję. I no, to sobie pójdziemy. Yy, przyjdziemy z... O, ale fajne drzwi. Co to jest?
No, od dzisiaj.
Aha, bo ty masz puste eku.
Nie, nie mam właśnie pustego.
Yy, no właśnie nie, masz peł.
Ten.
Masz to wszystko, to twoje, to twoje.
No to idź, żebyś tego nie łapała mi, bo ja to będę chciał potem.
I no. Masz jakieś wejście do domku?
No.
Aha. To ja w tym domku kończę.
Już tak szybko. O, już dwadzieścia minut.
No, dwadzieścia minut. Ja kończę już z tym odcinkiem. Za dobrego końca ten odcinek. Ja, ja już żegnam. No i pa pa.